Po tym jak Fiat wycofał z oferty swoje modele dla rodzin, czyli Idea i Multipla, pojawiła się na rynku, a właściwie w jego ofercie, taka luka, która nie przystoi włoskiemu producentowi. W końcu Włosi kojarzą nam się z mocnymi więziami rodzinnymi. Co prawda w ofercie pozostał wciąż model Fremont, ale Fremont nie jest do końca włoski, właściwie to wcale włoski nie jest, bo przyjęty został od Amerykanów. A więc takie auto musiało się pojawić i oczywiście się pojawiło, nazywa się 500L, czyli taka 500 dla rodzin. Następnie pojawiła się 500L Living, czyli 500 dla dużych rodzin i wreszcie mamy kolejną odmianę 500, czyli 500L Trekking, czyli oferta dla rodzin aktywnych, takich, które nie boją się czasem zjechać z asfaltu. I na test tego właśnie modelu zapraszam Was już za kilka dni.